Witajcie, moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest legendarny potencjał na przedmiotach unikatowych i jak go odblokować. Legendarny potencjał pozwala nam na dodanie dodatkowych afiksów do unikatowego przedmiotu, zmieniając go w legendarny. Od ilości legendarnego potencjału na przedmiocie zależy, ile afiksów możemy dodać. Aby to zrobić, należy przygotować przedmiot Exalted z czterema afiksami. Każdy z tych afiksów może być dodany za każde miejsce legendarnego potencjału, tak jak mówiliśmy. Oczywiście nam zależy najbardziej na afiksie T6 i taki przedmiot musimy odpowiednio przygotować. Musimy się udać do zrujnowanej ery, do Sanktuarium Czasu. Żeby wejść do Sanktuarium Czasu, potrzebujemy klucza. Dropią z różnych timeline'ów, nawet podczas przechodzenia po raz pierwszy, także powinniście mieć ich przynajmniej kilka. Teraz bardzo ważna rzecz. Musimy zobaczyć, jaki jest wymagany poziom naszego przedmiotu unikatowego, który chcemy ulepszyć. Tak jak widać, jest wymagany poziom 61, także potrzebujemy co najmniej stopnia drugiego. Te stopnie odblokowujemy, robiąc stopnie wcześniejsze, także prawdopodobnie pierwszy run będziecie musieli zrobić po prostu na czysto. Wchodząc do Sanktuarium Czasu, odblokowujemy umiejętność. Ta umiejętność będzie nam potrzebna do dwóch rzeczy. Po pierwsze, nie można przejść w niektórych miejscach. Musimy po prostu kliknąć D, żeby w tym labiryncie jakoś się odnaleźć. Szukamy teraz dwóch przejść, dlatego że samo sanktuarium ma trzy części. Pierwsza, od której startujemy, kolejna, która wygląda mniej więcej tak samo i ostatnia to jest walka z bossem. Przejścia są zawsze na krańcu samej mapy. Może to być z każdej strony, jest to robione całkowicie losowo. Także szukamy. Jak widzicie, na minimapie pokazało nam się przejście, więc musimy użyć D. Przechodzimy dalej. To przejście jest również randomowe, może się pojawić w jednym i drugim zakątku czasu, także po prostu kliknijcie D, żeby przejść dalej. Przesunięcia czasowego będziemy musieli użyć też w drugi sposób, czyli do walki z bossem. Sam boss kastuje nowe, której nie da się uniknąć, dlatego że jest po prostu na całą wielkość areny, tak? Także jak tylko będzie szedł cast, musimy użyć D, jesteśmy bezpieczni. I mamy kolejne przejście. Warto zobaczyć, że każde przejście daje również modyfikatory do samych wrogów, przeważnie do obrażeń i do posiadanego życia.
Nie powinno to dużo zmieniać, jednak jeśli jest to za ciężkie dla waszego buildu, zamiast się bić z tymi mobami, no to zawsze można ich uniknąć przesunięciem czasowym. Także jedziemy, chronomantka Jurla. Pamiętajcie o tym, żeby używać przesunięcia czasowego podczas kastowania nowy, albo jeśli znajdziecie się po prostu w złym położeniu. Postaram się nie zabić zbyt szybko i przesunięcie czasowe. Możemy sobie chwilę poczekać i wracamy. Teraz również było niebezpiecznie. Tak, poczekajmy sobie. Zniszczmy te boskie kolumny, które tutaj są. I znowu D. No tak, mamy pojedynczy potencjał i bierzemy nasz przygotowany przedmiot Exalted. Teraz mamy 20% szans. Jeśli legendarny potencjał wynosiłby 2, to wtedy mamy szansę 50% na dostanie tego afiksu, na którym nam zależy, no i drugiego, który oczywiście również byłby wystarczająco dobry. My liczymy oczywiście na zwiększone obrażenia w czasie, ale podbiliśmy też do poziomu 5 zwiększone obrażenie nekrotyczne. Także jedziemy. Klikamy D. Idealnie. RNG nam sprzyja. Także to wszystko. Życzę wam, żeby bogowie RNG patrzyli na was przychylnym okiem. No i do zobaczenia w Last Epoch. Na razie.